Mechanicy łapią się za głowę na widok tych modeli. Zobacz pięć aut, których naprawa to koszmar. Mini Cooper S. Uroczy z zewnątrz, koszmar pod maską. Silnik jeden sześć T H P, wspólny z Peugeotem, cierpi na rozciągające się łańcuchy rozrządu, zużycie oleju i awarię turbosprężarki. Alfa Romeo Mito i Giulietta. Włoski styl, ale i włoskie humory. Mechanicy odradzają wersję z silnikiem jeden cztery turbo Multi-Air. System ten potrafi paść nagle, unieruchamiając auto. Elektronika w Alfie miewa kapersy, a dostęp do niektórych elementów wymaga rozebrania połowy przodu. B M W X pięć. S U V uwielbiany przez kierowców i znienawidzony przez mechaników. Stare X pięć ma skomplikowany napęd cztery na cztery, pneumatykę z tyłu, a do tego ciasno upakowany w komorze silnik. Wersje trzy zero D cierpią na awarię kolektora ssącego i turbiny. Natomiast benzynowe V osiem na wycieki i problemy z chłodzeniem. Jeśli swoje pieniądze chcesz przeznaczyć na coś innego niż naprawę auta, przed zakupem sprawdź je z motokontrolerem. Renault Espace cztery. Rodzinny van, ale wymiana żarówki? Trzeba demontować pół przodu auta. Dodatkowo silniki dwa zero D C I miewają problemy z panewkami, a dostęp do tylnej części silnika jest tragiczny. Nawet wymiana świec żarowych może wymagać opuszczenia silnika. Popularna limuzyna, którą mechanicy woleliby omijać. Szczególnie z silnikiem dwa siedem lub trzy zero T D I V sześć. Wymiana rozrządu w tych dieslach to operacja wymagająca wyciągnięcia jednostki napędowej. Notoryczne są też awarie zaworów E G R, a w Quattro zużycie drogich elementów zawieszenia wielowahaczowego Audi A sześć C sześć. dwa tysiące cztery dwa tysiące jeden.